Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam tą wstawkę, ten początek dla Was miesiąc temu. Miesiąc temu i jeden dzień, bo ten film powinien pojawić się 4 marca, kiedy będziemy prowadzić vlogmarc. Ale to już mniejsze, po prostu będzie taki jeden filmik właśnie pod tym względem. Jak wiecie, obcięłam włosy. I to dość krótko, by je wyrównać i no, pomóc im się odżywić, obciąć te zniszczone końcówki, które zostały mi po blondzie. To co, że będę i tak, i tak je niszczyła blondem, ale to już jest mniejsze o to, prawda? Tak, Dzidzia mi się tutaj <laughs> rusza. Szukałam jakiejś fajnej kuracji na włosy, która nie będzie droga, będzie w miarę tania, a będzie dobra. No i może znalazłam, może nie, zobaczymy. To będzie wszystko właśnie zależało, jak to coś przejdzie test miesięczny. Wiem, że teoretycznie efekt po 3 miesiącach, ale może będzie coś widoczne, jakiś efekt po miesiącu. Zobaczymy. Zagłosowaliście właśnie na Instagramie, że chcecie taki test. Specjalnie dla Was go robię. Tym razem ten test miesięczny nie będzie sponsorowany, tak jak było z Bloom Hair. Kupiłam to sama. Zastanawiałam się nad produktami z Oldane, z keratyną. Szukałam keratyny, bla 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 bla. Ale znalazłam to. Zaciekawiło mnie to i obejrzałam filmik u włosomaniaczki i ona właśnie tego produktu używała. Więc skłoniona właśnie tym zamówiłam. Kosztowało to chyba 60 zł albo 50. I jest to taka kuracja włosowa Nutri Cosmetic dla piękna Twoich włosów z ANWEN. Shake Your Hair. I jest to do picia. I o dziwo nie doczytałam. Ona miała żółty kolor w swoim filmiku, ale ona nagrywała to jeszcze przed operacją tutaj tej szczęki i miała żółty kolor tego napoju. Ja, jak to zobaczyłam, miałam taki różowy, takie o co chodzi, co się dzieje. I doczytałam, że tutaj mamy o smaku grejpfrutowym. Nie wiem, czy są do wyboru smaki, czy po prostu nowość, smak grejpfrutowy i koniec. Ale właśnie tak ta puszeczka wygląda. Jest też taka torebka chyba właśnie do dopełnienia właśnie tej puszki. Kuracja 3-miesięczna, tam za 150 zł.
Ja tutaj mam miesięczną kurację. Tak, 360 gram. Też Wam się gdzieś tutaj będzie wyświetlał albo wyświetlił już właśnie z dzisiejszych włosów. Jak mamy to dawkować? Mamy jedno spożycie dziennie. Zalecana dzienna porcja to jest 12 gram, czyli 4 płaskie łyżeczki. Mamy tutaj taką miarkę. Rozpuścić w 200 ml wody, albo zimnej, albo ciepłej. Ja mam taką zwykłą, letnią, można powiedzieć. I stosować raz dziennie i nie przekraczać oczywiście tej dawki. Mamy tutaj izolat białka serwatkowego. Tak to wygląda tak. Mamy tutaj właśnie tą szpatułkę. Jak nie ma tej szpatułki, no to pogrzebcie, bo jest. I ja używałam raz. Wczoraj. Ta puszka jest wypełniona w połowie. Co no nie jest fajne mimo wszystko, no bo po co producenci robią taką puszkę? Taką puszkę, żeby było tyle produktu. To zajmuje strasznie dużo miejsca i jak już robić, no to kurde, takiej ilości, jaka powinna być. Ja bym wiedziała tutaj, że jest połowa i koniec, tak? I nie zajmowałaby mi tyle miejsca na dobrą sprawę. Ogólnie ma bardzo ładne opakowanie, bardzo mi się podoba. Ale co mogę od razu powiedzieć? Zapach ma okropny. Okropny. Ale smaku jest dobre. Jest w miarę dobre, więc ja już to raz wczoraj, jak mi to przyszło, po prostu spróbowałam, więc wybaczcie mi to, ale nie mogłam się po prostu powstrzymać. Żeby też tak to nie przekłamywać w jakimś stopniu, biorę również Multivit dla kobiet, które też ma wspierać właśnie włosy, więc zobaczymy. Ja też biorę miesiąc. W jakimś stopniu miesiąc, tam jakiś pół miesiąca, troszeczkę ponad pół miesiąca, coś takiego. Jeden blister prawie mam zakończony, więc no ciężko mi zobaczyć efekty, bo obcięłam włosy. <laughs> Ale pojawiły mi się baby hairy, więc to może też tutaj to jest tego zasługa, ale zobaczymy, czy tutaj właśnie nie pojawi się więcej i podobno ma mniej wypadać włosów. Więc zobaczymy, bo po ciąży no to wypadały mi dość sporo, teraz się to uspokoiło w jakimś stopniu. Może to też tego zasługa. No ale zobaczymy. Zróbmy sobie właśnie tę dzisiejszą kurację, bo czekałam na to w miarę cały dzień. Mam tutaj 200 ml wody, tak na oko. Wzięłam. Przepraszam, że robię tak tu w pokoju, ale no nie mam jak na razie. To są goście i nie chcę gadać za bardzo. Takie łyżeczki biorę. Takie łyżeczki biorę 4, tak jak Wam czytałam. Muszę to jeszcze raz nagrać. Mówiłam, bo oczywiście przecież nie zauważyłam, że to się nie nagrywa. Już tutaj troszkę część wypiłam. Mówiłam tak, że ciężko to się miesza. Łatwo będzie to wymieszać ze spieniaczem do mleka albo z blenderem, ale pewnie łatwiej ze spieniaczem do mleka.
No i właśnie u włosomaniaczki widziałam to żółte i mi wyszło takie różowe i nie wiedziałam, o co chodzi, no ale smak tutaj inny. Prawdopodobnie w tamtym, co ona miała, albo kiedyś było, albo cytrynowe, albo pomarańczowe. Mogę taki fakt stwierdzić. No i co? W smaku jest dobre, nie jest to złe, lekko kwaskowate, słodkie, więc spoczko, moje takie smaki. Ale muszę spróbować na wodzie gazowanej, bo może będzie jeszcze lepsze. To jest taka orężada, mogłabym powiedzieć. No i co też zauważyłam, to to, że nieprzyjemnie pachnie z buzi. Nie jest przyjemny taki posmak. Nawet nie wiem, jak to określić, ten posmak, który pozostaje po wypiciu tego, ale no jest taki średni, bym powiedziała. Więc ja to teraz wypijam i biorę tabletkę, bo dzisiaj jeszcze nie brałam. Więc to będą takie dwa suplementy, które będę brała, bo nic więcej nie chcę brać. A nie chcę też z tego rezygnować, bo w końcu po coś to kupiłam i chcę to też brać, tak? I nie chcę, żeby to kolidowało. Jestem też ciekawa, czy na pewno starczy na cały miesiąc. Według tego powinno. Cześć kochani, wracam do Was po miesiącu testu tego produktu z ANWEN na włosy Shake Your Hair. To jest już moja druga puszka, zaczęta 2 dni temu. Proszę bardzo, tutaj. I powiem tak. Smak jest bardzo dobry. I nie przeszkadza mi on. Faktycznie cała receptura ciężko się rozpuszcza w wodzie i łatwiej by było, gdybym posiadała taki mały spieniacz do mleka. Może sobie kupię, może nie. Na ten moment, jak widzieliście, radzę sobie patyczkiem od sushi w jakimś stopniu. Małe grudki są, ale to są dosłownie takie minimalne. Więc faktycznie ciężko się to rozpuszcza w wodzie, ale w smaku nie jest jakieś okropne, wiecie, ohydne i tak dalej. Gdybym mogła, to bym piła to 2 razy dziennie, ale no nie można. I piję to raz dziennie rano i czekam tylko na ten moment. Tak samo jak miałam uczucie takie, że czekam na kawę poranną, to właśnie czekam na to. I na samym początku piłam to zwykłą wodą niegazowaną, ale potem zmieniłam na gazowaną i jest to o wiele lepsze, przynajmniej dla mnie smaczniejsze. Po prostu piję to tak jakby jakąś taką grejpfrutową orężatkę, bym tak to powiedziała, ja tak stwierdziła, jak jest właśnie na gazowanej wodzie, więc serdecznie polecam właśnie w ten sposób to pić, plus właśnie spieniacz do mleka, żeby to łatwiej po prostu rozpuścić. Nie wiem, bez sensu dla mnie używać blendera.
To jest takie trochę bez sensu na mały kubek na 200 ml produktu. No i dobra, czy zauważyłam jakieś efekty, bo pewnie Was to interesuje najbardziej. Mam wrażenie, że moja kondycja włosów troszkę się polepszyła. Moja pielęgnacja się za bardzo nie zmieniła. Jedynie co, to wykańczam po prostu produkty, nie? Tylko że ja tych produktów też czasami używałam przed tym i nie widziałam takich efektów. One są po prostu mega fajnie mięciutkie te włosy. No ale nie wiem, czy te włosy, które są tu, jakkolwiek działa, bo to już jest stary włos, można powiedzieć. To, co zauważyłam, to na pewno jest mniejsza ilość wypadanych włosów. I jak czytam opinię, no to się tutaj to zgadza. Mniej mi włosy wypadają i są takie, mam wrażenie, że mocniejsze. Nie wypadają w ogóle, co nie? Bo to jest normalne, że tak do 100 włosów dziennie może wypadać. Ale naprawdę zauważyłam mniej tych włosów na szczotce. Podczas mycia włosów mniej ich wyciągam, mniej się ze mnie sypie, a jak dobrze wiecie, no jestem po ciąży, więc no te włosy wypadają, bo po prostu rosły i były lepszej kondycji w czasie ciąży, a teraz po prostu na odwrót, wraca do swojego poprzedniego stanu. Urosły jakoś znacząco. Mam wrażenie, że może ciut szybciej, ale ciężko mi powiedzieć. I bym stwierdziła, że takie 1,5 centymetra, centymetr mi urosły. Możecie ocenić, proszę bardzo. Mam wrażenie, że no miałam takie do ramion. Ta grzywka w poprzednim filmie też chyba była tak tu. Bym tak stwierdziła. Tak tutaj, więc ciężko mi powiedzieć na ten temat, bo nie zrobiłam sobie, wiecie, zdjęcia, tylko nagranie w łazience. No, będziecie to wszystko widzieć przed. Na pewno większe efekty będą po dłuższym stosowaniu, więc oglądajcie moje vlogi i na pewno będę tam po prostu wspominać o tym, moje większe obserwacje, bo według opinii po pół roku stosowania pojawia się bardzo dużo baby hairów. Czy ja jakikolwiek baby hair tutaj zauważyłam? Może tutaj jakieś, wiecie, są takie niewielkie ilości, ale to nie jest tak, że tutaj mi wychodzą. Wiecie, jest jakiś wysyp. Według opinii po właśnie pół roku picia tego preparatu wtedy się pojawiają takie więcej tych włosków. Więc będę oczywiście dawała Wam znać we vlogach. Ja na pewno moje odczucia to mam Pijąc to, mam wrażenie, że dbam o moje włosy jeszcze lepiej niż to robiłam i robię coś dla nich takiego dobrego. Wiecie, dodaję kolejne składniki odżywcze, żeby te włosy były lepszej kondycji. Ja będę też zaraz, zaraz, nie zaraz je rozjaśniać, zmieniać kolor, więc dodatkowo będzie ingerencja w te włosy, ale po prostu czuję, że o nie dbam jeszcze mocniej niż to robiłam. I na pewno nie przestanę na tych dwóch puszkach, tylko będę chciała po prostu już to wprowadzić w moją dietę. No i najważniejsze pytanie, czy polecam ten produkt? I mogę z czystym sumieniem polecić. Wiadomo, nie ma po pierwszym miesiącu jakichś super efektów, ale ma po prostu wrażenie takie, że się dba o te włosy i no po pół roku ewentualnie można zobaczyć efekty właśnie pod względem większej ilości włosów. Po prostu nastraja mnie tak, że będę chciała po prostu to kupować i mogę po prostu Wam to polecić. Plus tak, puszka jest wytrzymała. Ogólnie, no, że mamy miarkę swoją. Tą puszkę można, wiecie, wykorzystać do czegoś innego, jak skończycie. Można też kupić opcję tam 1080 gram, w sensie do dopełnienia. Taki plastikowy woreczek to chyba to jest, ale nie próbowałam. Nie wiem, jaki to ma w ogóle smak, czy to ma smak grejpfrutowy, tak jak ten produkt, czy poprzedni smak. Tego właśnie nie wiem, jaki miał poprzedni smak, więc poprzednia puszka jaki miała smak. Tam w opiniach czytałam, że brzoskwiniowy lub arbuz, ale nie wiem. No ja jestem zwolenniczką grejpfruta. Zdecydowanie. No ładne. To nie jest jakieś takie, wiecie, brzydkie czy coś. Po prostu jest to ładne. Więc naprawdę szczerze Wam ten produkt polecam. Możecie sobie to kupić i aktualnie to kosztuje na Apteka Doz, bo ja tam zamawiam, 74 zł. Coś w tym stylu. Podrożało ostatnio. Jak oglądacie moje vlogmarce, no to właśnie o tym mówiłam, że mleczko dla małej i to podrożało o parę złotych, bo to wcześniej kosztowało chyba 60 coś, a teraz właśnie 70, więc cóż, inflacja już nawet wkracza jeszcze bardziej do naszego życia. Ale jest to jeden z tańszych preparatów i widzę po prostu, że działa. No i oczywiście dużą ma pojemność, tak, bo starczy na miesiąc. I rzeczywiście starczy na miesiąc, bo jak ja robiłam to codziennie, to rzeczywiście 3 marca zakończyło mi się to. Po prostu zakończyło mi się to i starczyło mi, wiecie, że nie zabrakło. Nie wiem, co mam jeszcze Wam na ten temat powiedzieć, po prostu polecam i będę dawała Wam znać właśnie we vlogach, Jak jeszcze bardziej nam nie działa po kilku miesiącach. Zobaczymy sobie właśnie po 6 miesiącach użytkowania tego produktu, czy pojawiły się baby hair, czy nie. Ale ja na ten moment się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!